Karol, no co u ciebie?
To nie to, co myślisz. Będę jechał ostrożnie. Panie! Nigdy bym cię nie poznał, Izabelo, w tym zawoalowaniu, gdyby nie drgnienie serca.
<laughs> Lubię, jak się tak wygłupiasz.
Jest dzień po święcie żołnierzy wyklętych. A dęte święto. Żołnierze wszyscy na całym świecie są i źli, i dobrzy, raczej źli, bardzo źli. No tutaj jesteśmy przed aresztem śledczym na Mokotowie. To byłem tylko tutaj rok jeden, siedziałem. A potem, no właśnie, no właśnie potem sześć lat byłem w areszcie w więzieniu na Kleczkowskiej we Wrocławiu. No i właśnie wczoraj, właściwie w sobotę, nie, to nie było wczoraj, w sobotę. W sobotę y, puścił Super Wizjer, u, bardzo cenna instytucja społecznie, no taki film o mm, facecie, więźniu, który miał ksywę Gołota, no i <laughs> no chyba go ktoś zabił w tym celi tam na Kleczkowskiej. No patrzyłem na to, patrzyłem no bardzo uważnie, dlatego że kto wie, czy to nie było nawet dokładnie na tym samym oddziale. Ja siedziałem na skrzydle A cela siedemdziesiąt siedem niedaleko dyżurki, a pokazywali właśnie ten taki korytarz, te żelazne balustrady, te schody w dół, do góry. No i właśnie tam, właśnie tam ten Gołota siedział. Siedział, to już było parę lat temu, ale dopiero dzisiaj wzięli się za sprawy, zaczęli grzebać tą Super Wizjer zaczął grzebać. No, powtarzam, niezwykle cenni faceci pracują tam w tym superwizjerze. No i zaczęli grzebać w aktach, co się stało, dlaczego. No co, leżał w celi, w nocy, w celi wspólnej, cela morderców. Mój Boże, tam co, co, co druga, co trzecia cela na, na Klęczkach to byli, były cele morderców. To norma. <laughs> No i, no i w tej celi pewnej nocy zobaczyli y, klawisze, że Gołota nieżywy. Kto to był Gołota? No to był taki więzień, który trudnił się, trudnił się handlem narkotykami, nawet z tejże celi ten handel kierował i, no i zarabiał na nim.
No i teraz nie wiem, co chyba powinienem parę słów powiedzieć <laughs> takiego z uśmiechem, jak to bardzo naiwnie troszeczkę, no panowie, podchodziliście do całej tej sprawy. Zacznę od początku. Pokazywali, że dlaczego to, e, prawda, e, kiedy klawisz zobaczył przez e, wizjer, a potem nawet chyba wszedł do celi, że tam trup Gołoty leży, to minęło siedem minut, zanim zawiadomił, prawda, kogoś wyżej, zanim przyszli jacyś z bramy chłopcy, zanim przyjechało pogotowie i tak dalej. <laughs> Proszę Państwa, w więzieniu nikt się nie spieszy. Nikomu, wszyscy mają bardzo dużo czasu. Mają czasu po pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć lat. Gdzie tutaj do jakiegoś takiego pośpiechu? A poza tym śmierć, kalectwo, tortury, to jest wszystko też w więzieniu norma. Nie ma się tutaj co dziwić, że klawisze są znieczuleni, że więźniowie robią <laughs> najdziwniejsze na świecie rzeczy i że w gruncie rzeczy ci, którzy ich dozorują, ci klawisze, to po prostu no, nie są w stanie ani się dziwić, ani wzruszać, ani, ani przejmować, ani być uczciwi. Jak wejdziesz między wrony, tak kraczysz jak one, no to oni też kradną, przemycają, handlują, mówię o klawiszach. I właśnie tutaj może parę słów, jak to się jest, że teraz no to mają więź, telefony komórkowe więźniowie, że mają dopływ y, y, alkoholi, a co już mnie najbardziej rozśmieszyło, że więźniowie to oczywiście no, no normę, że przekupują klawiszy. Ja też przekupywałem, miałem trzech przekupionych klawiszy, jak tam siedziałem sześć lat na klęczkach, o czym za chwilę powiem, ale że przekupują klawiszy, no że hajcem, jak to mówią, bo nie hajs. Hajs to na, na wolności się mówi, a w więzieniu mówi się hajc. Forsa. Nie forsą przekupują, ale papierosami. No mało nie pękłem ze śmiechu, dlatego że właśnie kiedyś, kiedyś to właśnie klawisze przekupywali, jak potrzebowali więźniów, właśnie papierosami. Właśnie handel był papierosami, właśnie więźniowie sprowadzali papierosy. No a teraz odwrotnie.
No ale wróćmy do Gołoty. No więc potężny, muskularny bandzior, gangster. No i rządził tym więzieniem. <laughs> To wtedy ja nie byłem ani gangsterem, ale no oczywiście miałem te dwadzieścia pięć, a w praktyce trzydzieści dwa lata do odsiadki. Ale ja też w jakiś sposób w swoim małym zakresie rządziłem. No taką małą, małą ilością klawiszy. Ja siedziałem w samotnej celi, właśnie nad chyba tym korytarzu, który tam superwizjerzy pokazywali. No i ja pisałem, pisałem, ale żeby pisać, to potrzebowałem to wysyłać, żeby potem poprawiać te maszynopisy, które potrzebowałem, żeby były mi przysłane do, do kryminału, do celi, to potrzebowałem, żeby ktoś to robił. No i właśnie miałem trzech, trzech opłaconych klawiszy, którzy zabierali mi z celi rękopisy, wysyłali to pocztą mojej siostrze. Ona dawała na maszynę gdzieś to, maszy-, potem na adres takiego klawisza, bo oni dawali swoje domowe adresy. <laughs> Nigdy nie sprawdzałem, nigdy nie kontaktowałem się po więzieniu. Po prostu przynosili mi to do celi. To było nocą zawsze. Nocą to klawisz dyżurujący wtedy to jest pan na oddziale. Nie ma nikogo, jemu nie wolno ani otworzyć celi, ani oczywiście porozumiewać się z klawiszem, ma zaglądać do celi tam co pół godziny albo co godzinę. Oczywiście albo zaglądają, albo nie zaglądają. I tutaj taki wielki problem, a że on, e, prawda, e, powinien zaglądać e, co pół godziny, czy tam co godzina do tego Gołoty i do celi tych morderców, jak to nazwali. Tam dwóch było tylko morderców, trzeci zdaje się był tylko za włamania, no i ten Gołota, który chyba mordercą nie był, no pośrednio jako ten, który te narkotyki, prawda, rozprowadzał i nieszczęśliwi narkomani, no ginęli przez to. No ale właściwie to w czym rzecz? Otóż głównie mi się zdaje, że to w tym rzecz, że trzeba wejść, wniknąć w ten osobny świat więzienia. To jest naprawdę osobny świat. I osobny świat na całym świecie. Gdziekolwiek są ludzie, tam muszą być przestępcy, a jeżeli są przestępcy, to muszą być i, i ci, którzy ich pilnują. I ja oczywiście nie bronię klawiszy, jestem daleki od tego, ale trzeba zdać sobie sprawę, że w tym zamkniętym środowisku tworzy się taki mikroklimat.
Mikroklimat przestępstwa, przekupstwa, zbrodni, nawet morderstwa. O właśnie. Ja tam wśród tych moich trzech przekupionych klawiszy, którzy mi tam te, y, y, szmuglowali te rękopisy i to wszystko, jeden był, a nie będę mówił jego ksywy, nazwijmy, że miał ksywę Muł, był właśnie podobno, ja tego nie sprawdzałem, mordercą. Tak. Otóż tak jak fama szła, mi się wydaje, że więzienne plotki to wyjątkowo były takie prawdopodobne, miały więcej, więcej prawdopodobieństwa niż plotki takie wolnościowe. Otóż mówiło się bardzo dokładnie, że tenże muł, taki zwalisty, miły, <laughs> bardzo sympatyczny, klawisz gruby, kiedyś zakatował na śmierć w izolatce, tam na dole były takie izolatki karne, więźnia czym? Mokrym ręcznikiem. To był sposób na bicie, żeby nie pozostawić zbyt takich wyrazistych śladów. Ja nie wiem, czym tego Gołotę skasowali, ale podobno ciosem, ciosem w potylicę, a może właśnie skręconym mokrym ręcznikiem. To jest zupełnie tak jak żelazo. Oczywiście klawisze umieli to robić, więźniowie umieli to robić. Ja nie jestem pewien, być może, że to nie klawisz skasował go, być może, że klawisz, że tak powiem, wynajął któregoś z tych więźniów w tej celi. I tu jeszcze jedna sprawa. W tym, w tym mikroklimacie więziennym tam są, prawo jest prawo omerty. Omerta to chyba wszyscy już wiedzą. No to jest przysięga niczego, co się wie o współprzestępcach, nie przekazać komukolwiek. No więc <laughs> to się mówi, kurwa i złodziej to jest jedna robota. Klawisz i więzień, jedna rodzina. Klawisz i więzień to też jest jedna rodzina. To jest coś tak bliskiego sobie bardziej niż matka, kochanka, yy, mąż, żona, ojciec, matka, cokolwiek. Także, ojej, <laughs> przerwę, dlatego że to dziecko przechodzi, no jeszcze jest malutkie, niech nie wie. Pa, pa, pa. <laughs>
Co zrobisz pa?
No, tak, pa, pa, pa. No, poszedł naprawdę, nie można, nie można gorszyć maluczkich. Więc y, o czym ja mówiłem? Aha, że tam największe tajemnice, nawet tak wielka tajemnica jak morderstwo, może być zachowana, jeśli wie o niej choćby nawet i wielu, wielu ludzi.
I tam myślę, że było tak samo. Przecież więzień wie, to jest coś niepojętego, że więzień nie ma nikogo za sobą. Boi się, ale boi się oczywiście wszystkich. I współwięźniów, ale i klawiszy. Mało tego, nie tylko klawiszy, broni się, boi się administracji więziennej, boi się Centralnego Zarządu Więziennictwa, boi się Ministerstwa Sprawiedliwości, Ministerstwa Bezpieczeństwa. Wszystkie te instytucje to jest też jedna wielka rodzina, która ręka rękę myje i jeżeli jest takie przestępstwo jak Gołoty, nikomu nie jest wygodne, żeby to się ukazało, nikomu nie jest potrzebne, żeby znaleźć sprawcę i dlatego minęło kilka lat i nikt niczego nie sprawdzał, nikt niczego nie szukał i po prostu przyschło i dzisiaj myślę, że nikt niczego nie wykryje, dlatego że omerta, mimo że są telefony komórkowe w celach, mimo że już jest, jest internet <laughs> i już człowiek już chodził po księżycu, bo wtedy jeszcze za moich czasów nie chodził, to jest zupełnie tak samo i nic się nie zmienia pod słońcem, pod sklepieniem celi więziennej, korytarza więziennego, skrzydła więziennego. Nihil novi sub sole. Nic nowego pod słońcem więziennym.